Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Jesz ile chcesz, dodatek.
The World Food Festival.
Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku podchodzimy do misji dwa trzy. Mamy tutaj do zdobycia na trzy gwiazdki czterysta osiemdziesiąt punktów. Ogólnie misja wydaje się bardzo w porządku, bo testowaliśmy sobie ją przed nagrywaniem i wybierzmy sobie może te nowe postacie teraz. Co ty na to?
Mhm.
Kim grasz? Tą grasz?
Tym liskiem.
To ja może tą zagram.
Fajna postać.
No, chyba najlepsza z, z tych oczywiście, yy, których dodali po ostatniej aktualizacji. A dodali trzy postacie dokładnie. No i w tym dodatku również nam się odblokują dwie. Z tym, że one pewnie się odblokują nam dopiero na samym końcu gry. Ciekawi mnie, co to będą za postacie. No to dobra, yy, startujemy, zaczynasz kompletować pierwsze, ja ogarniam gościa i potem lecę do ciebie ci pomagać kompletować, im będę mył talerze i ogarniam cały czas dostawcę.
Okej.
Co on chce? Trzy puszki. Dobra, idę, masz.
To idź.
No idź. A to nie idziesz na górę.
No, zacznę robić...
Potrzebujesz pewnie jajko, co?
Potrzebuję dwóch jaj i dwóch mięs.
Będziesz miała dwa jajka, nie ma sprawy.
Nie, idę po jedno już. W ten czas. Idź, idź.
No to masz jeszcze jedno.
No.
Dwóch mięs, tak?
Tak.
Idziemy kroić.
Jest. Następne będzie to samo szło.
Okej, jajko ci ogarnę.
Okej.
Co ci tam brakuje jeszcze?
Okay. Weź, wydaj.
Parówkę. Parówkę ci brakuje chyba, co?
Nie, to pierwsze.
Dobra, spoko.
To będzie pierwsze.
Dawaj. Bo po kolei wydajemy, to fakt.
Tak.
To jest priorytet. Jedno, drugie.
Zno-, znowu potrzebuję jajka.
Okej, ile razy?
Yy, jajka i tej puszki.
Puszkę. Mhm. Czekaj, bo mnie tutaj dostawca zablokował.
Dobra, ja ci to puszczę na taśmę.
Jajko. Raz.
Puszkę.
Puszkę.
No.
Okej, dobra. On chce trzy parówki do zamówienia. Gdzie puchę?
Tam, tam, tam. Nie, tu, tu, tu.
Tu? Dobra, muszę parówki spakować trzy.
O Jezu, dobra. Rzucę ci, bo mi potrzeba.
No dobra. Czekaj, nie wziąłem.
Bo mi potrzeba jaja i to już.
No dobra. No to teraz...
Przynieś mi jajo, a ja ten, umyję talerze.
Nie przyniosę ci, dopóki jej nie zabierze torby.
Wiem.
Ale czekam już tutaj, żeby zabrał. Dobra, idzie.
Daj mi do tego lewego.
Okej, widzę.
Tu, a to jest do wydania.
Cyk. Dobra, talerz. Nie ma talerzy.
Masz.
Z tym już też trzeba biec. Puściłam ci to na taśmę, zaraz do ciebie przyjedzie.
Dobra.
Znowu jajka potrzeba mi.
Okej.
Dwa razy jajko, raz puszka.
Nie ma sprawy. Muszę ci zaraz talerze umyć.
No. Puszkę poproszę do tego po lewej.
Środkowego. Tu?
Po lewej.
Tu.
Tu.
Dobra. Chcę trzy puszki, ale zanim mu to wydam... Talerze. Sorry.
Ściągniesz?
No tak, tak. Dajesz mu te puszki?
Tak, bo potrzebuję tu.
Może być. Idę z zamówieniem, z drogi. Jeszcze jedną chcę?
Tak, daj mu tam.
Wiem. Dobra. Yy, talerze masz umyte. Co potrzebujesz? Parówkę. Dobra.
Tak, to jest do... Daj to w lewo, po lewej.
O tu.
Tak.
Do tego jajko. I co tam ci jeszcze brakuje? Mięsa.
Tak. To jest do wydania. Znowu puszka i parów, puszka i jajo.
Dobra, dostawca przyszedł. I znowu tutaj idzie na górę. Ej, ja mam pomysła. Żeby on nas nie zablokował, ja to wyciągnę po prostu.
Co? No.
Trzy jajka wyciągnąłem. I trzy parówki chcę jak coś.
Które się robi, matko, czas.
Chyba nam coś odjęło, co?
Ech, talerza nie mam ani jednego.
Tu jest.
Gdzie się podziały wszystkie talerze?
Masz.
Chodź.
Myj to. Ja muszę jeszcze dostawcę ogarnąć.
To do... No dobra, ogarnij, jak ten wydam to.
Dobra, poszło.
Suwaj się, dostawca.
Ej, teraz nam poszło gorzej chyba. Co nie?
Mhm.
siedemset dwadzieścia dziewięć punktów. Kiepsko. Wcześniej na próbie mieliśmy tysiaka. Dobrze pamiętam?
Nie pamiętam.
No ale dobra, trzy gwiazdki są. To jest najważniejsze. No i dobra, proszę Państwa. Kolejna misja się odblokuje za chwilę. Tutaj pięknie zdominowaliśmy na trzy gwiazdki. No i przed nami, proszę Państwa, misja trzy jeden. Również to je-, rozpoczyna się trzeci etap. No i tak ta misja wygląda. Tutaj mamy... Co? O co tu chodzi? zero zero? Okej, czyli to pewnie będzie coś ekstra nowego, przypuszczam. Ale to się dowiemy w następnym odcinku. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję. Cześć!
Pa.